Ofiary wołyńskie i nie tylko. Bo przecież to, co rozpoczęło się na Wołyniu, miało swoją kontynuację w województwach lwowskim, tarnopolskim i stanisławowskim. Dlaczego tutaj? Nie trzeba być wybitnym historykiem, aby w przeszłości naszego narodu znaleźć odpowiedź na to, dlaczego. Wystarczy wsłuchać się w mowę wielu mieszkańców tej ziemi, żeby wywnioskować, gdzie są ich korzenie, gdzie był ich dom, dom ich dzieciństwa i młodości, dom ich matki i ojca, dom, którego zostali pozbawieni, a wraz z nim zabrano im na długie lata możliwość powracania, by oddać szacunek i pochylić się nad historią swej rodziny i zapalić światło na grobach przodków. Jednak miłość do rodzinnego gniazda nie zatarła się w pamięci i nie wystygła w sercach. Ta miłość, nawet naznaczona cierpieniem i śmiercią, zawsze pamiętała, zawsze tęskniła i zawsze modliła się, czego dowodem jest ta dzisiejsza uroczystość. Kochani bracia i siostry, przez ostatnie dni i tygodnie wielu ludzi dyskutowało i komentowało wydarzenia wołyńskie. Tak po stronie państwa, jak i Kościoła starano się wypracować wspólną drogę, wspólną obiektywną, obiektywną ocenę tamtych wydarzeń. W tę wielką dyskusję wpisał się również głos biskupów Konferencji Episkopatu Ukrainy Obrządku Rzymskokatolickiego, który w skierowanym do swoich wiernych liście napisali między innymi.
Osoba ludzka jest ułomna i żadne systemy czy struktury społeczne nie są w stanie obalić tej wolności, jak i też odpowiedzialności za popełnione zło. Zasługa, ale i wina są w każdym człowieku czymś bardzo osobistym i nieprzekazywalnym. Bo grzech wywołuje skutki przede wszystkim w samym grzeszniku, niwecząc jego relacje z Bogiem, a także osłabiając jego wolę i zaciemniając rozum. I dlatego architektami ogromu zła, na co w historii ludzkości istnieje wiele dowodów, mogą stać się ludzie prości, zwykli, nie wykazujący wcześniej żadnych predyspozycji czy usposobień do zachowań sadystycznych, mordów, gwałtów czy ludobójstwa. W historii życia milionów żołnierzy i oficerów, a także armii różnych totalitarnych państw, słowo rozkaz odegrało magiczną rolę. Stało się parawanem dla ukrywania własnej winy, unikania odpowiedzialności, ucieczką przed poruszeniami sumienia i sposobem zagłuszania krzyku ofiar. Ale już przy opisie grzechu pierworodnego słychać było takie wymówki. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego cię zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Wtedy Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłem. Podobne, fałszywe usprawiedliwienia mogą przybierać też postać zrzucenia, zrzucenia winy na ideologię, kierowników partii czy dowódców. A tymczasem nikt i nic nie może aprobować zła, ani też usprawiedliwiać go kosztem życia jednostek i społeczności. Żaden program polityczny czy obietnice szczęścia narodowego nie mogą tłumaczyć ataku na niewinnych ludzi i masowych zbrodni. Zabójstwo jest bowiem zaprzeczeniem woli Bożej.
W tym kontekście pojawia się pojęcie odpowiedzialności. Odpowiedzialność oznacza przyjęcie na siebie konsekwencji wypływających z ludzkiej wolności, a tym samym stanowi potwierdzenie osobowej godności człowieka. Jest to zjawisko znamienne wyłącznie dla świata osobowego, bo podmiotem odpowiedzialności jest pojedynczy człowiek, który podejmuje ryzyko i trud życia. Nie ma więc mowy o odpowiedzialności zbiorowej, bo tłum jest równoznaczny z brakiem odpowiedzialności i nie może być sądzony. Niemożliwe jest także zrzucenie odpowiedzialności z siebie na innych. Człowiek obarczony odpowiedzialnością doświadcza jej zawsze samotnie. Inni jednak mogą mu ułatwić jej odkrycie, pomóc znieść konsekwencje i łagodzić trud pogodzenia się z owym moralnym brzemieniem. Problem odpowiedzialności jest jednym z podstawowych w nauce biblijnej. Nieustannie kryje w swej treści wezwanie człowieka do potwierdzenia i zdobywania wolności, która idzie w parze z poczuciem odpowiedzialności za świat, za siebie, przed sobą i przed Bogiem.